Tu dzieci mają głos!
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko!
Dzień dobry. Przed nami wyjątkowo tym razem słuchowisko z piosenkami pod tytułem O księciu Gotfrydzie, rycerzu Gwiazdy Wigilijnej, autorka Halina Górska, wydawnictwo Aleksandria. Witaj, Staś.
Cześć.
Słuchałeś? Podobało się?
Podobało.
Powiedz mi, no i tym, którzy nas słuchają, kim jest książę Gotfryd?
Książę Gotfryd urodził się w Wigilię i nadworny astrolog z gwiazd nie wróżył mu zbyt dobrze. Miał trochę złe na początku przepowiednie, no bo tak i się zaczęły spełniać. Bo ja, jak miał, jak był jeszcze bardzo mały, to stracił rodziców.
Mhm.
A potem jego stryj, który bardzo chciał przejąć władzę nad tym królestwem, chciał zasiąść na tronie, a nie, nie chciał być dobrym władcą, to zamknął dlatego Gotfryda w wieży,
Rozumiem, wypędził go z tego królestwa.
wypędził, zamknął, bo chciał, żeby umarł, ale też dlatego, że go kusił jego przyjaciel, jego taki zły doradca. Go kusił, żeby to zrobił, weź go zamknij i będzie rządził.
Mhm.
I on, yy, nie zważając na to, yy, że jest jego stryjem, zamknął go, żeby on tam umarł.
Żeby tylko przejąć władzę.
Tak, zro- chciał zrobić dosłownie wszystko dla objęcia władzy.
Ale jakimś cudem udało mu się temu e, młodemu Gotfrydowi, wtedy jeszcze, wydostać z tego więzienia. Mógłbyś opowiedzieć krótko, jak to się stało?
Stało się to od tego, że taki jakiś, nie wiem, dziecko, jakiś po prostu człowiek strzelił z procy do jaskółki. Kiedy odlatywała, bo już się zima robiła. No, już była tam końcówka jesieni, już odlatywały ptaki, no i ktoś właśnie zranił jaskółkę w skrzydło. I upadła na okno akurat tej wieży, więc Gotfryd, ponieważ on miał dobre serce, był miły, dobry, nie, nie, nie robił nikomu nigdy krzywdy, to wziął, przygarnął i wyleczył jej to skrzydło i potem ją prze, przeżyła tam, przetrzymał ją tam na zimę, znaczy też nie przetrzymał, bo przetrzymał to jakby więził, nie chciał jej więzić, tylko chciał jej pomóc.
żeby to skrzydło się właśnie wyleczyło.
Czyli można powiedzieć, był opiekuńczy, opiekował się tym zwierzęciem zranionym.
Tak, bawił się z nim i sta- ta jaskółka stała się jego towarzyszką. No ale niestety potem już zima minęła, musiała odlatywać. No więc ją puścił, bo nie chciał jej więzić.
To też bardzo mądre z jego strony.
Tak. Następnej zimy już przelatywały te jaskółki, już myślę, dobra, lećcie sobie. A tam y, się okazało, że one, y, no to byłoby dziwne, no prawda, no ale y, tak, tak było, że przeleciał na skrzydłach ptaków.
Czyli uwolniły go te ptaki.
Mhm. Tak, za to, że y, właśnie, że, że był miły, to potem wszyscy, nie tylko ludzie, y, mu się odwdzięczali za to.
No właśnie. Gotfryd prezentuje bardzo unikalne w tych czasach cechy. Jest bezinteresowny, jest dobry, nie wymaga od innych jakiegoś uznania, poklasku, jest po prostu też skromny.
Tak, bo jak było w niektórych historiach, on był skromny, bo nie chciał się wywyższać, o, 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 ja zrobiłem to. No więc nie musiał tego mówić, dla niego to było takie naturalne, tak.
Naturalne.
Było normalne i po prostu ten sobie wychodził na tak, żeby pomagać innym, jak słyszał jak, tak złą jakąś no, nowinę, można by powiedzieć. I jak coś usłyszał, to od razu już szedł, się pakował i mówił, dobra, jadę, ale nie mówił tem, on tak sobie jakby w duszy mówił, bo on nie chciał dla innych, innym tego mówić, bo on nie chciał poklasków.
Słuchaj, a myślisz, że w obecnych czasach, tak jak spojrzysz, dużo jest takich osób, które e, za swoją dobroć chcą być nagradzane?
Przyznam, yy, że tak, że jest dużo takich osób, które są, chcą być nagradzane. Yy, no, tak... Yy.
Które na przykład e, jadąc do biednych dzieci z Afryki, e, wręczając im na przykład e, jedzenie albo jakieś podarunki, zabawki, od razu robią sobie ze sztabem fotografów na przykład, wiesz, zdjęcia na Instagram.
<laughs> No, yy, tutaj no, no też jest dobre pomaganie, ale, ale no, bo takie pomaganie interesowne, no, jest mniej, jest mało dobre, bo chcemy coś od kogoś za to, że Pomogło, pomogłeś, a bezinteresowne jest najlepsze pomaganie, ponieważ nic nie chcesz, tylko sobie odchodzisz.
No właśnie, nie chcesz być sławny z tego powodu, że pomagasz, nie chcesz, żeby o tobie mówiono, pisano w gazetach, po prostu robisz po cichu to, co uważasz za słuszne.
Tak, i to i tymi słowami można opisać właśnie Gotfryda.
On nie chce być, jak to się mówi, takim celebrytą. Ma bardzo dużo przygód, a taka jedna, która hmm, najbardziej może ciebie zainteresowała, to która?
Kiedy zdobył wa- zamek warowny, na który, na który sam król ze swoim wojskiem nie chciał nawet atakować. Bez...
A w jaki sposób to zrobił?
Też trzeba dodać, że zrobił to bez użycia miecza. Znaczy tak, bo zrobił to, ta- to w taki sposób, że hrabia, ten oto hrabia był złym, był złym człowiekiem, ponieważ palił chaty, zabierał od ludzi pieniądze. No i ten hrabia zabrał zamek tej wdowie, bo tej wdowie, bo nie chciała się z nim ożenić. I taki był zły ten hrabia i Gottfried postanowił nie, tak nie może być. I pojechał na ten zamek warowny, nie mówiąc nikomu, że tam jedzie, bo wszyscy tak się bali tego, za, tego zamku, bo, bo myśleli, że jest na, nie, na jego y, y, na wygranie z tym wojskiem to jest szansa jeden procent, a ten Gottfried sam pojechał
A powiedz mi tak w skrócie, jak on zdołał sam pokonać yy, całe wojsko nieprzyjaciół?
całe wojsko. Dlatego, że stał pod tym zamkiem yy, i on powiedział, że wyzywa yy, tego hrabię yy, na walkę, na pojedynek. No i te, no i wtedy hrabia, ale hrabia sobie ucztował przez kilka dni i jednego, i pewnego dnia właśnie była ogromna burza. Yy, wszystko było w błocie. Hrabia powiedział, pff, na pewno już sobie ten Gottfried poszedł, no bo gdzie w takie błoto stać? W taki deszcz. I wysłał pazia, żeby zobaczył. On zawsze wysyłał codziennie, żeby sprawdzić, czy on już sobie poszedł, ten Gottfried. I wrócił i y, ten hrabia był wielce zaskoczony, bo Gottfried tam stał, e, wyzywając go ciągle na pojedynek.
A następnego dnia była taka susza, że wszystkie pola były suche, obsuły wszystkie rośliny.
A on tam dalej stał, ten Gotfryd.
Gotfryd stał i już, nie, i już sam ten hrabia po, spojrzał, mówi, kurczę, stoi. I czerwoną zbroję miał, od słońca nagrzała się, czerwone oczy, ale stał, bo, bo wyzywał tego hrabię na właśnie na pojedynek. No i on wyszedł z tego zamku, yy, no i powiedział, że może sobie wziąć ten zamek na własność.
To znaczy, rozumiem, poczuł taką skruchę i żal tego, co zrobił ten hrabia, tak?
Tak, z, yy, tak doszło do niego, że, że bardzo źle robił, że zabrał ten zamek, yy, no i pożałował tego.
A czego dowodzi ta opowieść? O czym mówi?
Że trzeba być niezłomnym, nie poddawać się, podnosić się z każdego upadku i żeby właśnie walczyć o swoje.
No właśnie, żeby również walczyć o swoje. Piękna rycerska opowieść o nieprzemijających wartościach, o wartościach, których coraz mniej jest, mam wrażenie. Co jest fajne jeszcze w tym słuchowisku?
Też to, że przy każdej opowieści, która jest podzielona na dwa lub trzy rozdziały, części takie, przy każdym jest piosenka, bardzo ładna, moim zdaniem, i fajne są te piosenki i bardzo ładnie ta pani, jest pani, która śpiewa i bardzo ładnie śpiewa. Tak, ma talent do tego i go wykorzystuje właśnie też w fajny sposób.
No właśnie, no bo to też jest ważne. To jest bardzo fajne, żeby wzbogacić słuchowisko piosenkami, właśnie tematycznie związanymi z danym, z daną opowieścią. No jak jeszcze mówisz, pani ładnie śpiewa, to już w ogóle jest chyba najlepiej.
<laughs> Tak.
Słuchaj, e, powiedz mi, podobało ci się to słuchowisko i czy poleciłbyś tą właśnie płytę innym dzieciakom i dlaczego?
Mm, tak, podobało mi się i bardzo ją polecam, dlatego, że ta opowieść dużo też ma wartości w sobie. Nie tylko taką opowieść, bo opowieść sama w sobie też bardzo fajna, ale też właśnie jest bardzo ucząca, żeby właśnie nie być takim egoistą, nie myśleć tylko o sobie. I też trzeba walczyć o to, czego się chce, czy o to, tak, i żeby też mieć rozum do tego i otwarte serce, bo dobroć, jak dobrzy będziemy dla ludzi, to, ludzi, to ludzie będą dobrzy dla nas. I też ta historia jest, pokazuje, że opowieści rycerskie nie są tylko dla chłopaków.
Ha, ha, dobrze powiedziane.
<laughs> Tak.
Siostrom twoim też yy, widziałem się bardzo podobało.
No. Bardzo polecam, y, bardzo fajna y, opowieść, bardzo fajny narrator. Też jest bardzo taka, można powiedzieć, w fajny sposób poplątana historia, że wyszedł z tego królestwa, wrócił z innego w ogóle. I po drodze miał jeszcze tyle przygód.
Historia ponadczasowa. Polecamy?
Polecamy.
Z całego serca. Rewelacyjna. Dziękuję ci, Stasiu.
Pa!